Pamiętam, jak przed laty, to już chwilę temu było, w naszym sanktuarium tuchowskim ksiądz biskup Edward Dajczak, biskup ordynariusz diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, udzielał święceń diakonatu. I wtedy ówczesnym, przyszłym diakonom powiedział ksiądz biskup takie słowa, a więc też do wszystkich nam też obecnych na tej Eucharystii powiedział, że człowiek nie jest w stanie kochać, jeżeli nie doświadczy miłości od Pana Boga. Jeżeli nie doświadczy tego, że jest kochany, że jest zaakceptowany przez Pana Boga. W dzisiejszym Słowie Bożym słyszymy słowa modlitwy Azariasza. I tak naprawdę pierwszym pragnieniem Azariasza jest uwielbienie Pana Boga, skupienie się na Nim. Bo wie, że wszystko od Niego dostaje, wszystko, co jest dla Niego najważniejsze, a więc ta miłość, miłosierdzie, to jest doświadczenie, które jest łaską Pana Boga. I dzisiaj, kiedy Jezus uczy Piotra przebaczenia, to właśnie uczy takiego też doświadczenia miłości Pana Boga. Ktoś kiedyś powiedział też, jeżeli chcesz być szczęśliwy na chwilę, to się zemści. Odegraj się. Jeżeli chcesz być szczęśliwy przez całe życie, przebacz. Nasza zemsta, która często jest reakcją na zło, które otrzymujemy, może na chwilę nas czynić ludźmi na chwilę spełnionymi. Może na chwilę czujemy satysfakcję, bo odegraliśmy się. Ale to jest oko za oko, ząb za ząb. A przebaczenie, do którego nas dzisiaj Jezus wzywa, którego nas uczy, do którego nas zaprasza, jest właśnie taką postawą zostawienia tego wszystkiego. Pokazuje nam Jezus, że przebaczenie jest drogą do wolności, że brak przebaczenia, że tkwienie w takiej zawiści, nieustannym odgrywaniu się, nieustannym jakimś atakowaniu drugiego człowieka, dlatego że on mnie atakuje, robienia tych samych jakichś zasadzek i stosowanie tych samych środków, żeby się mścić nawzajem, strasznie nas zapętla i strasznie nas zniewala. Kiedy myślisz o tym, czy przebaczyć, czy nie przebaczyć, to pomyśl dzisiaj o Panu Bogu, który nawet się nie zastanawia, tylko ochoczo i z tęsknotą czeka, żeby mi darować wszystkie moje winy.